Siema, wybrałem się dzisiaj na spinning nad Wisłę. Może szczupaczka złowię.
Na co łowisz?
Na gumę.
Gumę pokaż, jaka guma. O, chyba ulubiona, co?
No.
Kanibal, tak?
No.
No to idziemy. To już mam kanibala. Dzisiaj będziemy kanibalami. Ładna pogoda.
No.
Chodź tutaj. Pójdziemy w lewo. Tutaj przed, przed tamą powinny być lepsze brania. O ile w ogóle będą dzisiaj. No zobaczymy. Nie?
No.
To teraz sprawdzamy wodę. Woda jest czysta. Więc jak jest czysta, to nie trzeba będzie wcale takich jaskrawych gumów używać. Dobra, idziemy. Jak coś pobierze, to...
Coś przybrała Wisła chyba.
No, jak coś...
Bo tutaj, o tutaj przybra... nie było tej, tej wody, tylko dalej trochę była.
Jak coś pobierze, to wtedy włączymy telefonik, tak?
No.
Dobra.
No dawaj!
Dawaj! Masz rybkę?
No.
No to dawaj, dawaj, kolej. O, pięknie.
O koń!
Co złapałeś?
Sandacza.
Tak. Dawaj go do góry. Do góry go.
Jest, sandacz.
O.
Ile taki? dwadzieścia centymetrów?
Ale ładnie. No masz farta, koluniu.
No. Drugi rzut. Czy tam trzeci rzut.
No. Połóż wędkę. No.
Nigdy tak ryby nie złowiłem szybko.
Łap. Za rękę. Gdzie się łapie rybę?
Na kolce tu.
Łap za skrzela. Mocno.
O.
Łap za skrzela. Mocno przetrzymaj. Śmiało. I wyciągaj. No. Śmiało. Wypchaj.
O.
O, pięknie.
I wypuszczamy.
I... No i pięknie. No gościu, pierwszy rzut twój. To jest szczęście.
Można powiedzieć, że trzeci, tak.
Trzeci? A, tu rzucałeś.
Trzeci.
No to masz szczęście.
To co to za piórko masz na końcówce? Jakiś wabik. Może po drodze jakiegoś gołębia zaczepiłeś. Co?
Możliwe.
O, już spadło.
Było branie.
Tak?
Albo zaczep. Bo tutaj kamienie lubią być.
No. Albo lagi leżą na dnie, co?
No.
Złap jeszcze z jedną rybkę, co?
Złowię, złowię.
Złowisz? No, sandacza małego złapałeś.
Może szczupak przyszedł.
Ciekawe to drugie, co to było, nie?
Może to nie była ryba, może to były kamienie.